Nauka, przygoda, emocje, czyli Droniada dwa tysiące dwadzieścia jeden. W tegorocznym konkursie uczestnicy otrzymają dostęp do środowiska chmurowego Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego. Uczenie maszynowe i sztuczna inteligencja ułatwią im analizę danych. Zbudują też inteligentny mechanizm zrzutu środków ochrony roślin symbolizowanych przez kulki paintballowe w modelu akcja-reakcja. Niezbędna jest zatem integracja wspomnianych algorytmów i mechanizmów z latającym robotem. Takich ekspertów poznasz właśnie na Droniadzie. Czy chciałbyś współpracować z zespołami zdolnych młodych konstruktorów, programistów, robotyków i mechatroników, a może wręcz ich zatrudnić? Zostań partnerem konkursu technologicznego Droniada dwa tysiące dwadzieścia jeden w wielkopolskim Kąkolewie. To kuźnia kadr przemysłu cztery zero. Dołącz do nas!